Trochę mi się to kojarzy z Alicją w Krainie Czarów. Tylko nie musieliśmy nic jeść ani nic pić. Co prawda musieliśmy uczesać szczura i zabić żukoświnię, <laughs> ale... A, i poznęcać się nad e, szyszkami. Rodziną szyszek. What the fuck? Ktoś mi zrobił krzywdę. Hmm. Już druga część rozdziału. Okej, to szybko poszło. Miałam mniej osób chyba do, do rozmawiania niż w pierwszym rozdziale. Ta czapka! Mm, jest słodka. I trochę przerażająca. Um. Okej. Też się trochę przestraszyłam, że może to być naszego kota. Nie chcę, żebyś tu leżała. Chciałam, żebyś wzięła czapkę. Witaj w domu, piękny kotku. Mam nadzieję, mamy nadzieję, że spodoba ci się twoje nowe łóżko. Bądź miły i jedz swoje jedzonko. Kochamy cię, Klara i Mia. Hmm. <laughs> No właśnie o tym mówię. Czaszki zawsze wyglądają tak na takie szczęśliwe. Dobrze. Okej. Dobrze. Co my tu mamy? Różne rzeczy. Ciasteczka. Miód. Mąka. Hmm. Proszek do pieczenia. Tak właśnie chciałam zwrócić uwagę, że ta wstążeczka na tym nożu jest piękna. Spatula. <laughs> Okay. O. No, uwielbiam Franię.
Okej. Okej. To jeszcze chciałam zobaczyć. Nie. A. Okej. Dobra, rozumiem. Teraz już rozumiem cały sens wypowiedzi. Zobaczmy, co tu jest więcej. Urocza kuchnia tak w ogóle. Sól. Kminek? Okej. <laughs> A, żart! Okej. No właśnie, właśnie, bo już zaczęłaś zabierać. Hmm, zapałki. Też mogą się przydać. O! Trochę smutno. Dlaczego mają obrazki mięsa tutaj? Okej. Czy mogę? Mogę wejść w te drzwi, prawda? Wiecie co? Zobaczmy jeszcze sobie kuchnię na haju. Um, Okej. Okay. Um, um, Okej. A co będzie tutaj w takim razie? Cały czas ta sama studnia? Tak. Hm. No dobra. Zwiedźmy ten dom najpierw. W sumie. Dużo rzeczy do zwiedzania, mnóstwo rzeczy do zbierania.
Wygląda uroczo. Urocze. Okej. To nie są te same dziewczyny, co z tego zdjęcia, tylko dlaczego tu są złącz... Nie, nie, nie wiem. Dziwnie stoją. Mnóstwo jedzenia. Okej. Nie wiem, czy to był dobry ruch. Ty ją zjadłaś. No dobra. Okej. Żarcie. Mnóstwo słodkiego żarcia. Ach, aż mi się zechciało zrobić sobie dobre babeczki. To nie jest wazon, <laughs> moja droga. To zdecydowanie jest urna. Tak, kochanieńka, zdecydowanie. Masz rację. E, tak. Mhm. <laughs> Okej, już wiemy, czym się zajmował w młodości nasz Antonio. Mm. <laughs> No.
Coś tu jeszcze ciekawego jest. Mogę iść na górę. Albo nie. Weźmy pigułki. Cały czas ta sama studnia. Okej. Okej? Hm. No dobra. Te też pewnie się kończą. A nie. Tymi można wejść na górę. To dobrze. Miotła. Co to za obraz? Mhm. Czarne świece. Mhm. Świetne. Kolejny obraz róży. Ten dom jest gigantyczny, to jest tyle rzeczy do zrobienia. I po pierwsze, mamy mnóstwo rzeczy w ekwipunku. Mnóstwo. Nie mam pojęcia, co z nimi zrobić. Nie widać nas w lustrze, szkoda. Hmm. Klucz. Ciekawe, czy spotkamy te bliźniaczki. Z jednej strony widzieliśmy jednego ducha yy, i yy, jednego trupa, więc... Nie, ta małpa jest cudna. Tu możemy jeszcze pogrzebać. Tu są tylko perfumy? A nie, pęceta. Mm. Nie. Nie mam pojęcia, co mogę z tym zrobić. To tylko pudełka? Nie zajrzę. No dobra. No właśnie, jeszcze to jest cudowne. Okej. Rozumiem. Wejdźmy może na górę studni.
Ej! Hmm. Mogę pokombinować z tym, co mam, prawda? Nie. Hmm. Może teraz tego użyjemy jako mostu. O! Aj. To niedobrze. Hmm, nie mam nic innego, co mogłoby nam posłużyć za most. Wracamy. Tak. W sumie motyw świni, motyw róż e, się tu bardzo często pojawia. I lalek też. Dobra, straciłam swoją miotłę. No nic. Trochę szkoda. Może rozpalimy? Okej. Zamknijmy okno. Hmm. Jeszcze nie byłam w jednym miejscu. Zapomniałam. Dobra, na razie udało mi się odpalić um, kuchenkę. Tutaj przestał wiać wiatr. To też dobrze. Zaczął z powrotem, to już niedobrze. Chodźmy na górę i chodźmy na strych. O, racja. Pewnie mi czegoś ze strychu brakuje. Okej. A. Nie mam pojęcia, co mogę tu zrobić. Um, okej. O, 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 o. Tu mogę zapalić światło. Mhm. Podobny do twojego. Mhm. Martwy szczurek. Ech.
Okej. Kolejny obraz połączonych osób. Okej. To jest znalezisko. Okej. Okay. Znaleźliśmy go! Chyba. Pokaż się. Pan Północ! Tak. Kot by wylazł chyba tędy. Okej, czyli to pewnie będzie ostatni klucz, który zdobędziemy. Hmm. Wal śmiało. Okej. Mhm. To mnie niepokoi. Okej, to potrwa. Coś tak czuję, że teraz jak zejdziemy na dół, to coś się wydarzy. Okej.
No. Um, no. Hmm. Z pewnością. Nie unikajcie odpowiedzi. A. No tak, bo najwyraźniej go uwięziłyście. Hmm. Tak, zdecydowanie. Dobra. No, lobotomię się robi przez... Chociaż... Nie no, były chyba dwie szkoły robienia lobotomii jeszcze zanim zaczęli to robić przez gałkę oczną, co jest naj, najbezpieczniejszą metodą, z tego co wiem. E, to chyba otwierali czaszki. <laughs> Mhm. dziesięć lat, z tego co pamiętam.
Ho, ho, ho! Myślałam, że szesnastolatki nie są aż tak... To może są. Ja byłam trochę głupia w tym wieku. Nie jesteście miłe. Co za sucze! Co za pieprzone sucze. Mm. Magia jest magiczna. Okej. Zaraz przeczytamy sobie przepis. Mm. Aha. Hmm. Nie wiem, czy to dobry pomysł przywoływać ponownie istotę, która wam to zrobiła. Ale spróbujemy wam pomóc. Tylko po to, żeby dostać naszego kota z powrotem. Nie. Ach. Okej.
Kocia klatka, lustro, klatka z lalką. Wyjście stąd. Hmm. Zobaczmy ten przepis. Zagubio-, zagubiony w ciemności, zagubiony w łzach. Twoje ciało rękoma anioła decydującego, by przynieść ci smutek, twoje ciało staje się kłamstwem. Będziesz potrzebować serca żaby, głowy młodej dziewicy, włosa i krwi z czarnego kota, pentagramu zrobionego z prochów i spalonego ciała lisa. Musi być to wszystko ugotowane razem w garnku albo kotle z dużą ilością wody. Jeśli masz zamiar, jak masz zamiar wypić miksturę, powtarzaj te słowa. Manam bukakneo manai irgbonte ir ibure esh ibure mon. Kaksnej mabuka ibure fivern fivern. Ktulów tang i tak dalej. Okej. Um. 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 Nie mamy nic z tego. <gasps> Jezu, kim ty jesteś? Znam cię! Hmm. Znamy go. Pojawił się w szpitalu, pamiętacie? No i co ja zrobię z tym oknem teraz? A, mogę wyjść na zewnątrz, okej. To jest ten domek, co? Cześć, żabo. Znaczy ropucho. Hmm. Domyślałam się, że nie można im ufać. Mhm. Okej. Ups. Ona też próbowała zrobić przepis. Aha. Hmm.
Kreatywność podobno jest naszą mocną stroną. Dobra. Ah. Hmm, mamy kawałek drewna. Wróćmy do środka. I wyłączmy wodę. Mimo wszystko jest to dziwny świat, ale nie marnujmy go. Dobra.